Siema, witam w kolejnym odcinku z kronikarskiego obowiązku oraz z braku lepszych tematów. Dziś o Sztokholmie, który, który sobie wybił trochę na kapsułach. Zobaczymy, jak też jest na innych tych rzeczach. SkinsMonkey szybciutko, gdzie jest konkursik, możesz sobie wejść, jakbyś chciał coś wpłacać, to sobie zapoznaj się, wyślij na P W. Można tu wymienić swoje skinki, o, coś tu akurat nie ładuje, natomiast masz pi-, do pięciu dolków przy pierwszej wymianie z kodzikiem i plus trzydzieści pięć procent więcej do wpłaty. Zapraszam, bo, e, no już niebawem będą fajne rzeczy robione z S M, także jeszcze można podbić troszkę ruch, wiesz, o co chodzi. Kandydacik. No gdzieś tutaj z tych sześciu to mamy bardzo fajną wybitkę, nie? Do dziewięciu. Więc ta odbitka jest, e, postępuje. To no, sześć ziko mieliśmy to uderzenie. Em, dobra, najpierw zobaczymy potem. W sensie mój statement odnośnie Sztokholmu się za bardzo nie zmienił. To też ten. Tutaj trochę gorzej w sumie, osiem złotych. Też jakaś o złotówkę odbiło, ale okej. No legendy tu też fajnie, no z dwóch trzydziestu do, e, trzech czterdziestu. Oczywiście tu mówimy o tych krótkoterminowych rzeczach, no bo wiadomo, no jak oddalimy sobie to, to widzimy, jak to wygląda, tak? Jestem ciekaw, czy na, prawda, tutaj tych, y, naklejkach coś. No jakieś Tylu trochę wyższe sprzedaże. Mauzik praktycznie nic, Movie Starsy, no tu też trochę w górę poszło. Kopenhagi, no to tu powiedzmy też z tych osiemnastu sześć złotych w górę. Tu Furia też, no w-, trochę coś faktycznie gdzieniegdzie leciutko też na tych naklejkach się przesuwa, no jak sobie zobaczymy tutaj też. Jeszcze, a Antwerp? No ze złotych szesnastu do złotych trzydziestu, ale tutaj tu bardziej szoruje, tu raczej dalej szoruje. E, tu ka-, nawet autografy tak samo. Mamy tutaj kandydatów, tak jest. I one też cały czas sobie spadają. No co, moje zdanie się nie zmienia, w sensie ja to trzymam. E, jakoś tam myślę, że ciągle w długim terminie widzę jakiś jak najbardziej, e, potencjał, jakieś perspektywy, które mogą zostać oczywiście przygaszone przez ruchy Valve. E, no jest ciężko, wiadomo, że to, to teraz nawet jakby Valve cały czas dawało bezcłowe, to, to ta konkurencja jest. Ym, więc musieliby naprawdę fajn, fajną serię, jakichś brzydkich, beztłowych, innych walnąć. Natomiast trzymam, nie kupuję i to, to jest coś, co, e, co jest odnośnie Sztokholmu, e, i, i też innych zupełnie. W sensie, bo Sztokholm jedyny bym rozważał, no może Antwerp jeszcze ewentualnie, innych to już ciężko. Ale, ale no, jeśli chodzi o takie długoterminowe, mm, choć może to też jest błąd, może się zamykam, kurczę, no bo Paryż to dobra, tam są supply ogromne, e, ale, ale na przykład jakąś Kopenhagę, tylko to no nie kupuję totalnie tego, tego wyglądu, nie? E, też ten Szanghaj, choć Szanghaj mówię, Szanghaj może być trochę inny, zobaczymy, jak to supply'owo jeszcze będzie trwało. Dobra, tak o, o majorkach. Dzięki za dziś, cześć, pa pa.